April, May, June, July. Summer sunshine, hot guys on the beach and getting a tan. Summer sunshine, oh, oh. Summer.
Siemanko, z tej strony Silver i witam was w pierwszym odcinku z World of Tanks. Jak widać, to mam tu czołgi na poziomie czwarty tier, trzeci, ogólnie trzecie i trzecie tiery i czwarte, więcej nie mam. Ogólnie to kiedyś grałem w World of Tanks, ale naprawdę nie było to zbyt długo. No ale zobaczmy, jak to się potoczy. Ogólnie w World of Tanks nie jestem zbytnio dobrym graczem, przynajmniej, chociaż teraz fajnie nam przynajmniej wybrało, widzę, bo wybrało nam po prostu czołgi trzecie tiery, bo niekiedy po prostu wybiera czołgi, które są z na przykład, nie wiem, wezmę czwarty tier, to po prostu jest tam bardzo, na przykład wziąłem chyba czwarty, to trafiłem na siódmy tier, więc po prostu cały czas mi gadało, że temu nic nie zrobimy, czy coś takiego, no ale dobra. <clears throat> Rozpoczynamy tą bitwę. Każdy chyba wie, o co chodzi w World of Tanks. <coughs> Przepraszam. A jeśli ktoś nie wie, to w tym chodzi o to, że albo trzeba zabić wszystkich swoich przeciwników, lub po prostu jakiś czołg tu wjechał. Nawalamy go. O! Dostał, ale frag nie jest mój. Dobra. No to chociaż nie, no nie idzie mi aż tak źle w tego wota. Aż tak. No aż tak to mi się źle nie idzie, no. Ale to miałem długą przerwę ogólnie, bo dawno też grałem w tego wota i właśnie pomyślałem, że nagram sobie z wota, ponieważ WOT to jest właśnie interesująca gra, w którą można fajnie sobie poszpilać. O, zniknął. Dobra, tutaj wyjedzie ten. Tutaj mam połowę zdrowia, nie całą nawet. O, tam coś. Dobra, nie, nie ma go. <clears throat> Schował się gdzieś tam za jakimś... No, za czymś się tam schował, no. O, dostałem, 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 posuńcie się, bo uciekam.
Tym go nie pokonamy, no jak zwykle. Jestem za słaby na tą grę. Dziesiątka, a nic nie wziąłem. Proszę. O, coś tam dostał ode mnie, widziałem. O, mało zdrowia mam. Schowaj się za innymi czołgami, żeby ich trafiało. Dostał, ten czołg już zniszczony. O, opanowujemy od nich bazę, ponieważ tam jest nasz jeden. Chociaż nie, już go chyba ktoś trafił. O, posuń się, posuń się, bo do mnie strzelają. Oj, dobra. Teraz możemy wrócić do garażu i zacząć po prostu grę innym czołgiem. Na przykład wezmę sobie teraz, powiedzmy, o T28. Bardzo, bardzo mi się podoba ten czołg. Chyba najlepszy czołg, który posiadam, mi się wydaje, bo po prostu chyba najlepiej mi się nim gra po prostu. Znaczy tak przynajmniej kiedyś mi się grało, nie wiem jak teraz mi się nie będzie grało, chociaż była taka fajna mapa. Nie, to nie jest ta, ale po prostu była taka fajna mapa, na której mi się bardzo fajnie grało, nie? Bardzo. Nie wiem, może jeszcze będę nagrywał tą z Wranikiem w ogóle, czy tam jeszcze z Cytrusem lub z Kunią, chociaż oni mają dużo większe triery, więc nie wiem, czy to się po prostu opłaca mi, ponieważ ja tam będę po prostu siedział i nic nie robił, można powiedzieć, bo po prostu nie miałbym szans na te triery, nie? Dobra, jakie tu mamy? Tutaj jest jakiś Churchill 1, od nich ten... No mają dość dobre czołgi. Chociaż ja się tam na tych czołgach nie znam. Chociaż mam jedną dwójkę, T60, chociaż to jest bodajże niszczyciel czołgów. Nie wiem, dobrze tutaj by musiał mnie Wranik pokierować, albo ktoś, albo Kunia właśnie. No bo się zbytnio nie znam na tych czołgach. Jeszcze nie opanowałem ich, mogę tak powiedzieć. Dobra, jedziemy. Nie wiem, będę nagrywał gdzieś materiał, no dwie rundy myślę tutaj zagram. I po prostu to by było, i to będzie tyle, nie? Myślę, że dłuższe też są niepotrzebne zbytnio, bo dłuższy materiał to też nie każdemu się by chciało oglądać. Na przykład 30-minutowy film, tak jak na przykład mam z WoWa, bo po prostu troszkę żeśmy się z Kunią wtedy zagadali. Dobra, jedziemy tutaj. Tutaj trzeba opanować jakąś tą flagę, więc aha, to trzeba chyba kto pierwszy zdobędzie tą flagę, mi się wydaje. Dobra. O, dobra. Opanowywanie bazy, czyli oni tam już coś robią.
Ale czy... O nie, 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 nie możemy się im tak dać. Co się tam dzieje? Nie może być taki szybki koniec, a już jest 6, już jest 6. Więc trzeba tam wjechać do nich i po prostu ich zniszczyć. Nie będziemy się z nimi po prostu pieścić tutaj, bo to nie na temat. Dobra, jest tutaj za kamolem. O, tutaj będziemy mieć niezłą nawalane. No, tutaj się nawala, tam jest jakiś. Oj. Nie umiem trafić w niego, a nie chcę wyjeżdżać, bo tam ktoś, widziałem kogoś. Ale myślę, że tutaj bym mógł podjechać. Byłoby dość dobrze. Myślę, żeby to było dobre zagranie z mojej strony. O! Dobra, ktoś tam jedzie. O, dobra, leży. Tam jest drugi jakiś, który też tam coś... Nie, nigdzie nie jedziemy. O, dobra, nie. Rikoszet był. Dobra, opanowujemy bazę. Tam ktoś też jest u nas przy bazie tam, ale myślę, że tam ich podniszczą nasi. Dobra, tam ktoś jest u góry też. I tutaj ktoś jest. Znaczy tam to jest dość daleko, sądzę, ale nigdy nie wiadomo. Dobra, tam ktoś był. Dobra, strzelimy. Może akurat. Dobra, wjadę sobie na tą górkę i wejdę sobie do tych krzaków. No, podobno do Lola nawet trochę. Tylko że w LoLu się robi trapa, wyskakuje się na nich i bije się pięciu. Opanowujemy bazę. O, tam wjeżdża drugi czołg. Wtedy jak jest drugi czołg wjeżdża, to wtedy po prostu szybciej leci opanowanie bazy. Tylko że wtedy ich chyba dość widać bardzo. Ale tam się ktoś wraca do naszej bazy. Chociaż teraz by nawet jakby tam jeden wjechał, a my byśmy dalej tutaj trzymali właśnie to byśmy mogli po prostu cały czas pięknie to kierować po prostu. O, tam jest jakiś czołg. Trafimy go może. O, dostał. Ale mocny czołg. Nie pokonamy go tym. Dobra, o, dobra, nie leży. O, tutaj są jakieś czołgi, nie wiem, to jest chyba artyleria, nie wiem, nie znam się na tym dobrze. Ale jest opanowywanie bazy, więc nie jest źle. O, tam jest jakiś czołg. Nie wiem, czy go dorwę aż tak z daleka, ale myślę, że może trafię. Nie, znaczy dostał, ale nie pokonamy go tym.
O. Może mu zerwać jakąś gąsienicę, coś takiego, może bliżej jak podejdzie, to wiecie, dostanie coś. Nie umiemy mu nic zrobić. Posuń się, bo tutaj będzie się strzelał. Dobra. <clears throat> O, dobra, leży. Tutaj są też jakieś... Dobra, opanowywanie bazy to jest 65. Ja bym tam wjechał do góry. Zobaczyć, co się tam dzieje. Chociaż czym te czołg jest dość... Nie no, właśnie ten czołg jest dość szybki, nie? O, teraz bym to po prostu troszkę zwalił, ale myślę, że wygramy tą rundę, więc... Dobra, jedziemy. Myślę, że jeszcze jedną rundkę możemy spokojnie zagrać sobie. Myślę, że wezmę sobie teraz Konwentera. Też dość fajny czołg, który mam. Jest dość mocny, można powiedzieć. Ensk. Chyba grałem już na Ensku. Chyba tak. Tak, chyba. A, no wiem, co to jest, to są te pociągi. Tylko wtedy jak grałem przedtem, to zaczynałem z drugiej strony chyba bodajże. Chyba tak. Dobra. Teraz musimy czekać 30 sekund. Zobaczymy. Jakie są triery? O, widzę, że triery nie są zbyt mocne, bo są tylko czwóreczki, więc jesteśmy mniej więcej na równo, bo są trójki na trójki i po prostu czwórki na czwórki. Chociaż jak czwórka dopadnie trójkę, to jest mała przewaga właśnie tej czwórki, bo to jednak są już trochę lepsze czołgi. No ale nic, zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Ale ogólnie World of Tanks jest taką grą bardziej, można powiedzieć, na myślenie, żeby się bardziej ustawić, więc dobrze się ustawić, dobrze strzelić, o to chodzi. Chociaż tutaj bym, znaczy no, wiele osób by się mogło ze mną nie zgodzić, chociaż tak, przynajmniej takie są moje odczucia z tej gry. Dobra, jedziemy. Nie wiem, czy tutaj w ogóle jest bezpiecznie, bo jedziemy, tak można powiedzieć, główną drogą na nich. Tutaj jest jakiś... O, tutaj są. A nie, tutaj jest mur, okej. Ej, no nie zatrzymuj mnie. Dobra, skręcimy tutaj. Nie będę żadnych drzewek, chociaż jedno drzewko bym sobie... O, ładnie. O, nie ma. Dobra. Wjadę z tym Aleksem, czy jak mu tam? Nie wiem, chyba dobrze przeczytałem. Tak, Alex. AXL chyba bodajże. Tak. O, tutaj jest jakiś... Muszę uważać. O, tutaj on przyjeżdża. Dostał. Tam wjeżdża jakiś nasz. Wow, tam ktoś chciał chyba strzelać we mnie. Dobra. O, tutaj już nie ma go. O, ale ten dostał.
Dobra, myślę, że może pojedziemy bokiem sobie do nich. O, dobra jest. Dorwałem go. Oni teraz tutaj będą bodajże.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
O, dobra. Ktoś go tam ładnie mi ten zabił. Więc nie jest źle ogólnie. Dobra, tutaj ktoś jest. Tam ktoś jest, ale jakby to powiedzieć, nie dosięga go moja lufa. Chociaż oni tu opanowują naszą bazę, to muszą tam nasi coś tam obronić przed nimi. A my po prostu pojedziemy na od nich, myślę. Myślę, żeby to było dość takie dobre zagranie z naszej strony. Dobra.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Ale tam trzeba obronić naszą bazę, ktoś tam jedzie już, dobra.
To musiał poczuć. Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. To musiał poczuć.
O. Coś tu strzela. Dobra. Tu był ktoś, ale nie wiem, gdzie on jest to teraz.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Dobra, leży. Dobra. Myślę, żeby to było dość wystarczający materiał na dzisiaj. Myślę, że filmiki też nie będą długie, po prostu chwilę się poszczelamy, to by było na tyle. Więc ja się z wami żegnam. Zapraszam do komentowania, subskrybowania, więc narka.